Przygotowanie ośmiornicy jest naprawdę łatwe. Wystarczy kilka prostych zasad i będzie można delektować się jej pysznym mięsem. Zobaczcie, co trzeba zrobić, aby cieszyć się smakiem delikatnej ośmiornicy. Po inne wskazówki i przepisy zapraszam Was na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Moja ośmiornica jest mrożona. Taką kupuję najczęściej, a dzięki temu sprawa jest bardzo ułatwiona. Ośmiornica jest już wypatroszona i oczyszczona, a pod wpływem mrożenia jej mięso doskonale kruszeje. Zaczynam od przygotowania wywaru. Do garnka z wodą wrzucam cebulę, liście laurowe, ziele angielskie, pieprz, sól i gotuję. Kiedy wywar się gotuje, z umytej ośmiornicy wyciskam aparat gębowy z zębem. Trzeba go nacisnąć od wewnątrz i wypchnąć, a potem wyciągnąć ząb i woreczek znajdujący się za nim, tak aby otwór gębowy był pusty. Będzie po prostu dziura. Z ośmiornicy wycinam także oczy i ich okolice. Sprawdźcie dokładnie, aby nic tam nie pozostało. Do garnka z gotującym się wywarem wlewam ocet winny i zanurzam macki ośmiornicy 3-4 razy po około 15 sekund. W ten sposób dodatkowo hartuję mięso przed właściwym gotowaniem. Macki będą się zwijały. Potem do garnka wkładam całą ośmiornicę i gotuję ją na średnim ogniu. Czas gotowania to około 25 do 30 minut na pół kilograma ośmiornicy. Pamiętajcie, że po ugotowaniu ośmiornica zmniejszy swoją objętość o około 1/3. Dalszej obróbce można ją poddać w całości lub pokrojoną na kawałki. Jeśli chcemy ją podzielić, to najpierw powinna odpocząć i trochę ostygnąć, aby przy krojeniu nie straciła swoich soków. Tak przygotowana ośmiornica może być dalej gotowana z różnymi dodatkami: duszona, pieczona lub grillowana. Mięso będzie doskonałe. Wypróbujcie moje wskazówki. A po przepisy zapraszam na bloga TalerzPokus.tv.